Cześć, nazywam się Ula Palusińska i przygotowałam dla Was takie warsztaty 1 na 1, w których zrobimy dziewczynkę skaczącą na skakance. Za pomocą kartki papieru i ołówka, minimum środków, maksimum efektu. Zapraszam.
Będziemy potrzebowali kartki papieru. Im cieńsza, tym lepsza. Zwykła kartka A4, taka jak do drukarki, jak do ksero. Czegoś do kolorowania, ołówka i pisaków czarnych. Zaczynamy od tego, że dzielimy kartkę na pół, ale po długości. Czyli potrzebujemy takie dwa podłużne kawałki papieru. Ja spróbuję to zrobić bez nożyczek. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wy możecie sobie tylko zgiąć i przeciąć nożyczkami. O, udało się całkiem nieźle. Składam na pół kartkę i odkładam ją na bok. Drugą również składam i ona będzie mi służyć jako wzór. Rysuję na tej kartce dużą elipsę, taki jajowaty kształt. Staram się to zrobić na środku. I staram się użyć w zasadzie jak największej części kartki, ponieważ tutaj w środku będziemy rysować dziewczynkę, dlatego lepiej, żebyśmy mieli miejsce na detale. Tutaj sobie ustawię podłogę. Podzielę teraz tą elipsę na pół. I jeszcze raz na pół. To są wszystko linie pomocnicze. Cała ta kartka jest rysunkiem pomocniczym do właściwego rysunku. I tutaj sobie narysuję jeden trójkąt. I trochę wyżej kolejny. Staram się zrobić mniej więcej tego samego rozmiaru. Teraz poprawiam ten rysunek pisakiem. Teraz, kiedy mam ten rysunek pomocniczy, biorę właściwą kartkę, rozkładam i rysuję pierwszy rysunek. Pierwsza faza naszego skoku to będzie dziewczynka stojąca na ziemi, a skakanka będzie nad jej głową.
Można sobie najpierw to naszkicować. Czyli ponieważ dziewczynka stoi na ziemi, a nie skacze, więc nie jest w powietrzu, wybieram ten niższy trójkąt. Być może to jest słabo widoczne na tym wideo, ale przez to, że kartka jest cienka, jestem w stanie narysować tę linię używając rysunku pomocniczego. Tutaj sobie wyznaczyłam środek tej elipsy. Tutaj zrobię dłonie dziewczynki, takie umowne. I mam pierwszy rysunek. Teraz ponownie biorę mój rysunek pomocniczy i rysuję drugą klatkę. Teraz dziewczynka będzie się unosić nad ziemią, dlatego wybieram wyższy trójkąt z dwóch, które narysowałam. Skakanka jest pod dziewczynką. Ugięte stopy, ugięte nogi, głowa. Jak nie jesteśmy pewni, czy ta wielkość się zgadza głowy, możemy sobie zerknąć na poprzedni. I warkocze tym razem w dół. I koloruję środek sukienki. Teraz biorę kredkę. Ważne, żeby była okrągła tutaj, a nie kanciasta, jak ten ołówek na przykład. I zawijam stronę pierwszą na ten ołówek. W moim wypadku na kredkę. Staram się tak ciasno zawinąć i roluję do samego końca. I nasz rysunek jest gotowy do animacji. Wydaje mi się, że skacze całkiem nieźle.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do spróbowania tej metody i zrobicie swoją skaczącą postać. Życzę udanej zabawy i miłego dnia.